Dzień dobry. Z tej strony Grzywka Włosy, Janwicz Black. I przepraszam, że tak na początku próbowałem mówić takim lolitkowym głosem, nie potrafię. Przylazłem se gdzieś, żeby stąd przyjść i nagrać vloga, bo mam playlistę vlogi na kanale, a jakby są tam dwa filmy, chociaż w sumie cztery, ale dwóch nie dodałem, więc mam mało czasu nagrywania, chyba tak 6 minut, ale nie jestem pewny, może nawet mniej. Ten telefon mało pamięci, ale tam mniejsza z tym. Przyszedłem tutaj tańcząc, znaczy prawie tańcząc i otwierając mordę jak debil, bo słuchałem głośnej muzyki i ja lubię tak robić często, ale <laughs> nawet w autobusie czasami otwieram tak mordę. Zawsze siedzę tyłem do większości, znaczy to w sensie, że mało osób mnie widzi, więc jakby, no i mam maskę przy okazji, więc jakby nie jest tak źle, jak się na mnie popatrzą, ale jakby to jest problem, który mam i nie wiem, co za bardzo chciałbym mówić w tym vlogu. Chciałbym powiedzieć, że mam w planach pewien serial mały, tylko że osoby muszą tam dojść, które chciałbym, żeby tam doszły. Nagrałem wcześniej film podobny, ale podzielił mnie go na 3, potem nie mogłem go scalić, więc jakby jeżeli ten film nagle się przerwie, to takiego go wrzucę, bo nie chce mi się. Ale zwolniłem trochę miejsca na dysku, więc powinien mieć parę minut nagrania więcej. A poprzednie tamte filmy 3 chyba usunąłem, więc nie będę być tak, ale wiatr wieje. Mam nadzieję, że mnie słyszycie dobrze, bo nie mam żadnego mikrofonu. Musiałbym sobie zainwestować, ale to jak będę miał więcej subów, czy coś w tym stylu. Znaczy, tak, żeby miało sens, bo na razie te filmiki mają max, no, w porywach do 14 czasami wchodzą te wyświetlenia. Więc nie jest źle, ale no wiecie, to i tak nie jest jakby dobry wynik. Mam 62 suby, pewnie <laughs> wszystkie są puste prawie, ale no to trudno, no co poradzisz. Jakby nie zmuszę ich teraz do subskrybowania, bo nie wiem, kto mnie subskrybuje. Znaczy, to się chyba da sprawdzić, ale tak jakby, nie wiem, jakby miał się z nimi skontaktować, żeby mnie subskrybowali, to by trochę dziwne, jakby, ej, mordo, odsubskrybuj mnie. Ale nie chce mi się. Mogę mieć te parę subów pustych. W sumie, co to za różnica. Ale no, nie rozumiem youtuberów, co jakby nie chcą mieć tych pustych subów w ogóle. Bo to trochę bez różnicy. I tak suby nie są najważniejsze. A przy tym wbiciu na przykład jakiegoś wysokiego progu, no to zawsze można po prostu usunąć te parę tych subów i mieć świadomość u siebie, że jakby naprawdę masz mniej troszkę, ale no ja już nic na to nie poradzę, ale rozumiem, że jak ktoś nie ma pustych subów, to nie chce mieć ich później, bo to trochę głupie. Nie wiem, chyba sobie teraz zaprzeczyłem, przed chwilą mówiłem. Jestem hipokrytą małym, małym, no. Grubym. <laughs> Gruby, mogę się śmiać z grubych, mówiłem fat pasa mam, fat pasa i mogę się śmiać z grubych i to śmieszne, bo nie możecie mi nic zrobić. Może na nagraniu nie wyglądam, bo ostatnio mi się tak morda wychudziła strasznie. Nie wiem czemu, <laughs> pewnie przez to, że urosłem, ale jakby jestem gruby. O, to klepanie po brzuchu jest takie cringe'owe. Dobra, nie umiem nagrywać. I zasłaniam kamerą palec, o. To jest prawa ręka. Nagrywam lewą, jestem prawie leworęczny. Znaczy prawie, no, nie jestem leworęczny, ale używam lewej ręki. Widzisz to? To są skutki nieprania maski. Nie prałem je przez jakiś czas i już mam to. Będę się musiał z tym chyba do lekarza udać czy coś. Zasłaniam ten Będę się musiał z tym do lekarza wybrać, bo to trochę, wiecie, trochę przyps takie coś mieć. Mam nadzieję, że mi to zniknie samo z siebie po jakimś czasie, ale jednak i tak będę musiał chyba wybrać do lekarza. Znaczy, nie wybrać, lepiej pójść na jakąś teleporadę, żeby nie zajmować im miejsca, co nie? Pewnie tak pogadać do kamery bez sensu, bo muszę się wygadać trochę. Ogólnie to mi się nudzi strasznie, więc jakby przepraszam za wiatr. Czuję, jak mi go wieje po palcach, więc pewnie go też słyszycie. Przepraszam. Ale niestety, no, patrzcie. To jest jedno wielkie pole z ogrodzonym lasem. A ten las jest za daleko, żeby blokował jakikolwiek wiatr. Znaczy, może blokuje jakiś, ale na pewno nie wystarczająco, jak dla mnie. Ale drzewa mają swój ten zaleta, że na przykład jak tędy chce na Sylwestra można pójść, przyjść i rzucić petardę, to zrobi się taki fajny huk. Znaczy jest prawdopodobieństwo, że zrobi się taki huk, jakby piorun walnął. Fajnie to brzmi, jakby na Sylwestra tak, ale jakby w inne te dni to trochę przypał gdzie rzeczy robić, więc no. O, i w październiku wychodzi nowy film Demon Slayera. O, mam pomysł. Zrobię sobie taką serię, w którym będę przeglądał informacje z Z świata anime. Boże, słuchawki, przepraszam. Słuchawki sobie zatrzymam wam to. Wróciłem po problemach technicznych, znowu zasłoniłem palcem tym, ale dobra, wracając. Takie serię, w której będę po prostu robił przegląd newsów o anime. Kurde. Przegląd newsów o anime i może ktoś to obejrzy i o, fajnie. Więc jakby zacznijmy tym tą serię. Oczywiście wzoruję się Rokiem trochę i takim hopem, ale bardziej Rokiem, bo on robi takie newsy z typu z gier, a ja będę robił z anime. Może się nazwę Anime News. Nie no dobra. To jeszcze nie jest ten czas, żeby się tak nazywać. Ale kiedyś może bym zmienił nazwę na Anime News. A Janwicz to po prostu była moja taka ksywka. Nieważne, chciałem wam coś pokazać, ale lepiej nie. To jeszcze nie jesteście jeszcze na to gotowi, więc nie mam zbyt dużo informacji, bo jakby myślałem to spontanicznie i widać mi pryszcze na czole, niestety. Przepraszam. Przepraszam, że smarkam, nie wiem, czy słyszycie. Najbardziej przepraszam za wiatr oczywiście, ale jakby moje smarkanie też może kogoś denerwować. Mam lekki katar, będę musiał sobie coś wziąć, jak wrócę do domu. Ale to mniejsza z tym, dobra, więc tak. Teraz w październiku ma wyjść film Demon Slayera najnowszy, tam z tym pociągiem. Więc jeżeli nie oglądałeś Demon Slayera, to polecam serię, fajne anime. Bardzo mi się podobało i będzie dalej podobać dalej. I 7 grudnia będzie wychodził najnowszy sezon już Attack on Titans. I tak na to się napaliłem ostatnio. Jestem taki roztrzęsiony, przepraszam, tak tą kamerą nie trzymaj prosto. Ja jestem taki roztrzęsiony przez to. Strasznie się podekscytowałem. Jakby lubię tą serię, jest jedną z lepszych takie ten. Jakby miał robić topkę, którą kiedyś mam zamiar zrobić. Może nawet nie, no za jakiś czas zrobię ją po prostu. W sobotę postaram się zrobić. Ale nic nie obiecuję. I tak nic tego nie obejrzę, więc w sumie. Znaczy tego odcinka i tej topki, ale tam. Matko Boska, mów mi. No tak, strasznie jestem podekscytowany tym Attack on Titans, co ma wyjść. I no strasznie się nabuzowałem, nie wiem, co mam w sumie mówić teraz, no. W końcu się doczekałem tego czwartego sezonu Attack on Titans. Miałem tak z Attack on Titans taką historię, że obejrzałem dwa pierwsze sezony, fajne anime było, podobało mi się. Czasami się gubiłem, ale było ok. W trzecim sezonie tak nagle <laughs> zrobiło mi się takie mech, ale skończyłem w najgorszym momencie, bo potem się zrobiło takie pff. Po prostu źle zrobiłem, ale trudno, już tam wróciłem, teraz czekam na czwarty sezon. No i już jest zaraz, więc... No, ale muszę sobie włosy co chwilę mam plan.
O. Idealnie. Dobra, to wygląda jak jakiś mistrz cheatów, lepiej zdejmę to. Z tym. Nieważne. Anyway. Powiedziałem nieważne, anyway. Ech! Anyway? Czy never mind? Jaka jest różnica między anyway a never mind? Będę musiał sobie sprawdzić w domu. Więc ile mamy minut nagrania? 9 minut nagrania, więc pewnie zaraz mi urwie nagranie. Dlatego pod koniec rzucimy sobie kamieniem. Ostatnio zacząłem rzucać kamieniami wszędzie. Jakaś łąka taka ten, więc chyba nikt się nie obrazi, jak rzucę tam kamieniem. Więc tu kamień, proszę. I rzucę nim. Zobacz, nie wiem, czy będzie widać ten kamień, ale pewnie słabo rzucę, ponieważ trzymam kamerę jeszcze, ale mniejsza z tym. No, słabo, słabo, zdecydowanie słabo. Ale mniejsza. Co ja mówię, mniejsza, nieważne, ale dobre. <laughs> No właśnie. Ostatnio się na mnie na naszą klasę wkurzył pan od historii. Znaczy dzisiaj to było, nie ostatnio. Dzisiaj się na nas wkurzył, bo coś mówić zależy. Bo to zależy od tego, od tego, od tego. On się na to wkurzył. Jak dla mnie trochę miał rację, bo nie można mówić wszystko, że wszystko od czegoś zależy. Bo to strasznie takie... Tak jak z tym jak było w Dniu Świra. Świra w Dniu Świra. <laughs> W Dniu Świra było takie coś, że tam on się denerwował, że chyba był na tej plaży i tam się denerwował na telewizję, że tak rozleniwiła polski język i dodało to jakby. To wszystko jest takie jakby coś tam, jakby coś tam. No i moim zdaniem to po prostu mój pan historii miał też takie same te, że no, bo to zależy od tego, od tego. Nie pamiętam dokładnie, o co chodziło, ale tak sobie przypomniałem teraz. Już 11 minut, Boże, jak ten czas leci. Wow, fajnie nikt tego nie obejrzy, chociaż fajnie by było. Jeżeli tu jesteś, napisz w komentarzu wafelek. Czemu wafelek? Nie mam bladego pojęcia, może po prostu mam na nie ochotę. Nie wiem, czy iść w las, prosto czy w prawo. No lepiej nie w las, bo jest późno. A jakby nie chcę być zjedzony przez coś. W prawo też nie będę szedł, bo trochę nie. Chociaż, Boże. Teraz to nie wiem.
No lepiej by było w las, bo nikt mnie nie będzie widział, jak z tą kamerą łażę. Ale dobra, nieważne. Po prostu teraz włączę, zatrzymam nagranie chwilę i zaraz do was wrócę. Do was to będzie sekunda, dla mnie to będzie jakieś z 500 metrów, więc bye bye. Wiecie co, chyba tak postanowię się pożegnać, bo trochę zimno mi i jakby nie wiem, co miałbym jeszcze gadać. Więc do zobaczenia. Może w następnym vlogu, albo w tym, no... Mów mi. Myjcie maseczki. <laughs> Nie, ale w tier liście moich anime ulubionych. Potem może zrobić tier listę waifu, a potem może tier listę youtuberów, bo zawsze chciałem to zrobić. Może komuś się podliżę i zaprosi mnie na odcinek i mnie wypromuje. Nie wiem. Fajnie by było. Ale tam, ja i tak się lubię lizać youtuberom. Nie no, ale jakby z niektórymi youtuberami jest taki fajny, wiecie, kontakt na przykład na live'ach, fajnie się tak pisze, jak jest mało osób. Na przykład u Surreaktora, on ma kanał drugi live'owy aktor, jakby ktoś nie wiedział. I jest bardzo fajnie moim zdaniem. No, miła atmosfera, więc polecam. <laughs> Wiesz co? Nie, dobra. I tak mnie nie zaprosi na odcinek nigdy, albo coś.